Dzień dobry moi drodzy, w dwudziestym czwartym dniu na łuku Karpat. Dzisiaj szybsze wyjście, jest godzina za chwilę siódma. Jestem dzisiaj wcześniej na nogach, dawno tak. Znaczy chyba pierwszy raz tak wcześnie jestem. Tam Rumu-, Rumuni już coś mówią, e, chyba się będą też zaraz zbierać. Poza tym reszta Niemców śpi. Pięknie dookoła jest. Tam gdzieś będzie wschód słońca, a tak to wygląda dookoła. Zobaczcie sobie, jak ładnie, jak jest pięknie, co? Trzeba to przyznać. Dzisiaj zejście z Fagaraszy, mam nadzieję dziesięć godzin mnie czeka w nocy. Nie spałem prawie w ogóle do czwartej, nie do czwartej, do drugiej pospałem. Później do czwartej siedziałem, do, do piątej siedziałem, później dwie godziny, no godzinę jeszcze pospałem. <laughs> Nie wiem czemu ja tak mam. To przez to chyba, że, że dużo kalorii. Wczoraj pięć tysięcy spaliłem, a zjadłem tylko gdzieś może pięćset. <laughs> Więc no niedobrze. Jest chłodno, jakieś sześć stopni na plusie i no teraz komu w drogę, temu wschód słońca i żeby się grzać, bo później ma być około piętnastu stopni, ale pewnie się jeszcze z trekkingiem rozgrzeje. Dobra, pora ruszać. Dobra, można wyruszać, już się wszyscy budzą. <laughs> Wszyscy prawie powstawali. Ja już spakowany. No może nie wszyscy wstali, ale już jestem spakowany i, <laughs> i idę. O, dzisiaj ciężki dzień po raz kolejny, a po drodze jeszcze postaram się coś zjeść. Szczerze mówiąc, to nie spodziewałem się tego. Przymrozek był tutaj. No, tej nocy było naprawdę zimno. To nawet ja czułem. W sensie, no, jak wyszedłem ze śpiwora. Kawałek już przeszedłem, ale jeszcze do źródła półtorej godziny niestety. Zaraz pod górę będzie. Masakra. A miało być w dół. Szybkie śniadanie z liofilizowanej jakiejś chili con carne, czy chyba coś takiego. I kawa, żeby ruszyć do przodu. Pół godziny mi to gdzieś zajmie, ale wolę to teraz zrobić niż później. Poza tym kawa jak jedzenie doda mi energii, no to będzie mi się lepiej chodziło. No. Ciepłe, ważne zjeść z rana. Wczoraj mało zjadłem. To ma dwieście kalorii, dwieście siedemdziesiąt jeden, więc też niedużo. Zobaczymy później wieczorem jeszcze coś zjem, ale jak najdalej chcę dzisiaj dojść.
Wydaje mi się, że jest to jakieś większe. Schron górski. <laughs> Fajnie wygląda. Drzwi są rozwalone. Dach jest polepiony. Yy. Jak go się otwiera do góry? Ojej. Ojej. Ugh. Trzeba sobie głową pomóc. Co tu jest? Mogę to tak dać? Ja się nie złamałem. Jakieś kawałki czegoś. Fo- pełno folii N R C. <laughs> I kamienie. I, I nic więcej, słuchajcie. To te kawałki czegoś po to, żeby tam się prosto można było położyć, a nie na kamieniach. Poza tym yy, to chyba działa jak klatka Faradaya. Taki schron. Jeżeli piorun uderza, to się rozchodzi na boki, ale nie jestem pewien. Nie wiem, jak to jest zrobione. Ale fajnie wygląda. Dobra, może zamknę. Teraz będzie ciężej zamknąć. Nie, nie będzie ciężej zamknąć. <laughs> Jezu, jakie te drzwi są ciężkie. Się z jedną ręką niewygodnie. O. No dobra, nic. Tak to wygląda. Jest to w tragicznym stanie. Ale jest to dobra miejscówka, żeby się schować. Pół kulki. <laughs> Ja idę w tamtą stronę, do góry. Teraz. Do góry idę, no. Są też ludzie, stamtąd schodzą. Gdzie ja idę? Yy, z tego co patrzyłem, powinienem do osiemnastej zdążyć e, dojść na nocleg. Ale to się jeszcze okaże, wiecie, bo to różnie bywa. Poza tym teraz mam chyba dwa większe podejścia, tam gdzie właśnie ci ludzie są, a później tylko zejścia, więc <laughs> już się nie mogę doczekać trochę. No. I widać, że tu też namioty dookoła rozbijają. Jest wygnieciony teren. Osłonięte kamieniami z tamtej strony. Nic. Pora ruszać dalej.
Niestety, zawsze coś musi wypaść i, i no i niestety będę musiał wracać jak najszybciej do, do Polski. W sensie, e, nie, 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 nie kończę łuku Karpat, teraz kończę go. Tylko że muszę przyspieszyć wszystkie swoje ruchy, ominąć parę rzeczy niestety i gnać jak najszybciej na Słowację. Mam na to około sześćdziesiąt siedem dni, żeby teraz skończyć szlak. W sensie, żeby go dokończyć. Jest dwudziesty trzeci dzień. dwudziesty czwarty dzisiaj jest dzień. No powiedzmy sześćdziesiąt dni. Masakra! Jak ja czegoś takiego nie lubię, ale dobra, sprawy, yy, które, które no nie da się przełożyć. Cóż, no nic nie zrobię, idę dalej. Żeby, żeby dotrzeć do Polski, to muszę iść szybciej. <laughs> Ja, dobrze, schodzę z gór. Teraz yy, no te... No to będę leciał do Polski. W sensie szedł na Słowację, a później jak najszybciej do Polski, bo muszę być w połowie października w, we Wrocławiu już. W sensie trzynasty najlepiej, żebym był trzynasty, czternasty, bo piętnastego, szesnastego mam umówioną witę, wizytę bardzo ważną, której się nie da odwołać. W sensie no, ja nic nie umawiałem. To urząd tak umówił. Nie jestem z tego powodu zadowolony, uwierzcie mi. Jestem aż zły, co sprawia, że szlak będzie cięższy niż powinien być, niż chciałem, żeby był. Będę musiał przyspieszyć. Ominę też parę rzeczy. I co się okazuje, chyba na łazie nie pójdę, bo trzeba będzie szybciej to skończyć. Czyli co, teraz dwudziesty trzeci dzień. dwudziesty trzeci dzień, dwudziesty czwarty mamy. Chciałbym dwadzieścia dni dojść na Ukrainę. Zobaczymy, czy to jest możliwe. dwadzieścia dni na Ukrainę, dwadzieścia jeden powiedzmy, czterdziesty piąty dzień na Ukrainie. Ukrainę szybko przelecę, przelecę Polskę i przelecę Słowację i będę w Polsce. Nie, bo chodzi o to, że ja jestem w stanie to zrobić w takim czasie, tylko że dużo rzeczy ominę, które na pewno by były na szlaku, to na pewno. Jezu, jak mi się to nie podoba. No ale co z- zrobić? Trzeba to trzeba. Chciałem, żeby to był wypoczynek, a będzie... <laughs> będzie Łuk Karpat bardziej. No proszę bardzo. Dobra, ja ruszam w takim bądź razie od dzisiaj około powiedzmy sześćdziesięciu dni do tego, żeby skończyć Łuk Karpat.
Dobra, to tak, to tak. Trzeba będzie iść po nocy. <laughs> Nie no, żartuję, po nocy nie będę szedł, ale będę starał się jak najwcześniej wstawać i wyruszać, żeby gonić kilometry. Komu w drogę, temu urzędy. <laughs> Niestety, dobra, pora wracać do, do Polski w sumie. Bardzo mi przykro, ale niestety żegnam się już z tymi górami. Zostało mi niedużo czasu, niedaleka droga do tego, żeby stąd wyjść. Piękne góry Rumunii, naprawdę ciężkie góry Rumunii, gdzie podejścia są naprawdę strome. Trzeba to przyznać. Hardkorowo tutaj mają. Ale to nie zmienia faktu, że smutno mi będzie bez tego. Wynikło tak jak wynikło, teraz się będę śpieszył. Nie idę na też oczywiście na gorące źródła. Niestety, będę sobie to musiał odbijać jakoś później. Szkoda, bo chciałem, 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 ale wiecie, rzeczy urzędowe to rzeczy urzędowe. Całe szczęście w ogóle, że do połowy listopada mam czas, że muszę być już piętnastego szesnastego listopada w domu we Wrocławiu, więc no tak do trzynastego muszę skończyć szlak gdzieś. Wiecie, bo później jeszcze powrót, no nawet dziesiąty najlepiej by było, żeby mi starczyło czasu na powrót. No, chociaż stamtąd ze Słowacji, z Bratysławy to nie będzie jakiegoś problemu. <laughs> Gorzej było w tą stronę, do Orsz- Orszowy. E... Kurczę, aż mi się chce płakać. Jest... Dużo mam myśli w głowie, cały czas teraz idąc, to wszystko co się dzieje. E, szczęście w nieszczęściu tak naprawdę. Ale kto wiedział, że tak będzie. Piękne góry Rumunii. Wiecie, nie ma w tym aż tyle złego. W sensie to, że dużo rzeczy mogę ominąć, ale, ale przejdę ten Łuk Karpat. Karpatami oczywiście.
W większości to pewnie będą niestety ulice albo jakieś drogi, jakieś wioski i tak dalej, ale muszę to zrobić jak najszybciej. Szkoda, bo chciałem Ukrainę bardziej zobaczyć. Polskę to wiecie, jaka jest Polska. Polska jest najpiękniejsza. No jeszcze Słowację coś tam zahaczyć. Słowację i tak zahaczę, bo chyba robię tak, że pędzę Ukrainę. Pędzę na Ukrainę. Tutaj teraz jak najszybciej. Chcę to zrobić w dwadzieścia dni maksymalnie. Stąd. Później, później Ukrainę w jakieś dziesięć dni, jak się uda. Polskę w dziesięć dni, jak się uda. I Słowację dwadzieścia dni, jak się uda. <laughs> No, no to to jest bardzo optymistyczny plan. Powiem wam tak, bardzo optymistyczne podejście, bo to jest dużo kilometrów dziennie, wstawanie wcześnie rano. Co wiecie i widzieliście przez ten czas, przez ten czas u mnie, <laughs> że to nie jest u mnie najlepsze. Spało się do dziesiątej nieraz, teraz się będzie spało do czwartej. Dużo kalorii spalonych, mało zjedzonych. Teraz będę oczywiście yy, rozsądnie to robił, czyli będę starał się lepiej jeść i tak dalej. I na to więcej pieniędzy też wyjdzie. A chciałem troszkę bardziej oszczędzić na tym szlaku, bo jeszcze mnie czeka wyjazd, święta i tak dalej. No ale bywa. Nie zrobię nic innego. Także, także osiołki tam stoją. <laughs> Widzicie to? Patrzcie tam. Osiołki się na mnie patrzyły. <laughs> Takie co jest? <laughs> Tam owieczki z góry są, psów tu nie było zaraz. A idę w tamtą stronę. Dobra, nie marnując czasu, bo śpieszę się i staram się jak najdalej iść jak najszybciej. Bo sześćdziesiąt dni mi gdzieś zostało do przejścia. Maksymalnie, moi drodzy, gdzieś około tak, coś takiego. sześćdziesiąt siedemdziesiąt dni. Więc dwudziesty czwarty dzień. <laughs> Witam, witam, witam. Speedrun <laughs> do, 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 do Bratysławy. Rozpoczynamy wyścigi, czego, co mi się w ogóle nie podoba, ale co ja zrobię. E, chciałbym wam coś pokazać. Tutaj teraz będę schodził i tam się kierował w dół. Prawdopodobnie gdzieś tamtędy przełęczą się przedostanę do Braszów. I tam jest takie duże pole. W sensie tam jest takie duże pole po lewej i po prawej. Pomiędzy nimi no jest jakby dużo drzew. Tam dalej za nimi to są następne Karpaty. To jest właśnie droga na północ.
W stronę Ukrainy. I ja od Braszów będę leciał kawałek wioskami, polami i tak dalej. I tam się będę wbijał w górskie drogi, takie samochodowe, żeby jak najszybciej dotrzeć. No będę szedł Karpatami. Będę szedł Karpatami, ale yy, no nie tak jakbym chciał, ale Karpatami przejdę, no niestety. Tak jakbym chciał, to by mi zajęło z moich planów około stu dni. Ale nie zawsze można mieć wszystko i, i nawet teraz <laughs> myślę cały czas o tym, o tych gorących źródłach. Yy, no, dlatego się śpieszę w tamtą stronę. Chciałbym dzisiaj zejść i iść jak najdalej. Tylko mogę w stronę miasta, w stronę następnej tych Karpat, tych gór na północ. A pogoda się robi nie za ciekawa, wszędzie się robi pochmurno. To bardzo, wszędzie, wszędzie chmury. <laughs> Ale fajna tama, zalew jakiś duży. No niestety <laughs> nie będzie mnie tam. Chyba jakoś tak z boku będę przechodził. A chyba wiem, gdzie będę przechodził. Będę przechodził tędy, gdzieś tam. Yy, między tymi górami. Tak mi się przynajmniej wydaje. Albo jeszcze troszkę bardziej z lewej. A wyjście? Nie wiem, gdzie jest wyjście, <laughs> naprawdę. Tu jest tyle, to jest morze gór po prostu. Yy, no tutaj się one kończą kawałek, ale tam znowu, ja muszę tam być i tam znowu w góry wchodzę i idę.
E, pff, trzydzieści jeden kilometrów już dzisiaj. Jeszcze byłem w górach, pamiętajcie. Schodziłem niby, ale przez to wszystko, e, co się dzisiaj działo, że muszę szybciej wracać, to jakoś tak nabrałem <laughs> prędkości. Nie to, żebym chciał wracać, po prostu tak trochę ze zdenerwowania chyba chciałem, no bo tego nie ominę jakby. Nie mogę tego ominąć, bo, bo nie, no bo muszę to już w końcu załatwić to wszystko. To jest jedyny termin. Ej, niestety, trzydzieści jeden, zaraz za kilometr yy, będę już szukał noclegu. Wiecie, nie wiem, co o tym myśleć wszystkim. Yy, pewnie teraz źle będę myślał, bo jestem mega zmęczony po trzydziestu paru kilometrach i, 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 i najlepiej to przemyśleć po prostu jutro, jak się wyśpię. O ile się wyśpię. Nie wiem, mam takie mętne uczucia co do tego właśnie, co się stało. No ale muszę. Muszę po prostu wrócić do Wrocławia. Yy, no Łuk Karpat na pewno będę robił, tylko że trochę mi smutno, <laughs> że, że to tak wygląda, że nie będę miał czasu na wiele różnych rzeczy. Niestety. No ale co, już lepiej zrobić chyba niż się poddać, prawda? Przyspieszyć. Będzie ciężko, ale będzie ciężko. Jutro wstaję o czwartej, wychodzę o piątej. Tak musi być, żeby właśnie zdążyć. Masakra. No nie wiem, co ja mam <laughs> zrobić. Wiem, co mam zrobić. Muszę zrobić ten szlak i tyle. Innego wyjścia nie ma. Tu tutaj będę sobie spał teraz. Do jutro do czwartej. No, o piątej wychodzę stąd. No i dobrze, teraz powiem wam może i to jest takie szczęście w nieszczęściu, bo no muszę szybciej wracać, ale na szczęście zszedłem już z Fagaraszy i teraz będę miał łatwiejszą drogę, żeby po prostu dużo kilometrów robić. I, i to się tak udało idealnie w czasie, bo do dzisiaj dowiedziałem się o tym, jak już jestem na dole, pod Fagaraszami. I, i to jest, to jest takie pum! Ktoś mi dał szansę, <laughs> że mogę ten szlak zrobić. Słońce mi świeci. <laughs> Chcę ją wykorzystać bardzo. W sensie chciałem przejść Łuk Karpat normalnie, spokojnie, tak sto dni, może więcej. Ale widzę, że teraz to będzie wyścig, a nie, a nie przejście łuku Karpat, tylko przebiegnięcie <laughs> łuku Karpat. Szkoda, no ale wyzwanie to wyzwanie. Nie będę, nie będę mojego postanowienia noworocznego, yy, jak to powiedzieć, a nie zmieniał, tylko Degradował. No nie, nie mam pojęcia <laughs> teraz naprawdę. Widzicie, jak jestem zmęczony. Jutro na, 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 jak się wyśpię, to o tym wszystkim pomyślę jeszcze raz. Ale i tak, i tak idę ten Łuk Karpat. Tylko muszę znaleźć na pewno drogę, muszę od nowa wszystko rozplanować. Co miałem w głowie, to po prostu runęło jak domek z kart. I tyle. A teraz od nowa cały plan trzeba będzie robić. Już dziesięć procent mam, ale to dziesięć procent jeszcze wieczorem pomyślę. No dobra. No to Łuk Karpat w... teraz od dzisiaj. W około sześćdziesiąt dni. Stąd, gdzie jestem, przed Braszowem. Do Braszowa mam sześćdziesiąt kilometrów. Przed Braszowem do... na Słowację, do Bratysławy w sześćdziesiąt dni teraz. Do zobaczenia, moi drodzy. Widzimy się jutro. Cześć.